Urlopy zaległe z poprzedniego roku w większości przypadków zostały niewykorzystane przez Polaków. Nic dziwnego. Mało kto korzysta z urlopów w zimowych miesiącach, potem zaś plany na wypoczynek pokrzyżował koronawirus. Niewykorzystany urlop z poprzedniego roku należy odebrać maksymalnie do 30 września bieżącego roku. W tej materii przepisy pozostają niezmienione. Urlopy zaległe mogą stać się sposobem na ograniczenie liczby pracowników w zakładzie pracy. Jak donosi portal Money, który dokonał szczegółowej analizy zapisów tarczy 4.0, zakłada ona, że w okresie obowiązywania stanu zagrożenia epidemicznego lub stanu epidemii, ogłoszonego z powodu COVID-19, pracodawca może udzielić pracownikowi, w terminie przez siebie wskazanym, bez uzyskania zgody pracownika, urlopu wypoczynkowego niewykorzystanego przez pracownika w poprzednich latach kalendarzowych, w wymiarze do 30 dni urlopu. Urlopy identyczne dla wszystkich. Zapis, który pojawił się w projekcie nowej tarczy, wskazuje, że to pracodawca będzie jedyną osobą odpowiedzialną za to, kiedy wykorzystamy nasz urlop z poprzedniego roku. Co więcej, nie musi on pytać nas o zdanie. Zatem, jeżeli pracodawca stwierdzi, że aktualnie nie potrzebuje rąk do pracy z powodu przestoju, może wysłać nas na urlop. Nasze protesty w tej sprawie będą nieskuteczne. Zgodnie z projektowanym prawem, to do naszego szefa należy ostatnie słowo w dyskusji, kiedy mamy odpocząć. Tarcza 4.0 to także plan identycznych wakacji dla wszystkich Polaków. Chodzi jednak nie o letni wypoczynek nad morzem, a o wakacje od kredytu. Rząd planuje ujednolicić zapisy dotyczące odroczenia spłaty rat. Do tej pory banki wprowadzały urlopy od rat na własnych zasadach. W jednych zawieszane były całe kredyty, w innych odsetki wciąż rosły, a w jeszcze innych rata pourlopowa była znacznie wyższa niż przed zawieszeniem. Urlopy od kredytów mają być jednolite we wszystkich bankach. Według projektowanych przepisów, każdy będzie mógł zawiesić kredyt nawet na 3 miesiące. Ma to dotyczyć całego kredytu, ale uwaga, nie dodatków do niego. Zatem okres kredytowania wydłuży się o 3 miesiące, ale kwota kredytu już nie.
Inaczej jest, gdy nasza pożyczka jest ubezpieczona, wówczas bank będzie miał prawo pobierać składkę za ubezpieczenie. Jest jeszcze jeden haczyk. Urlop od kredytu będzie mógł wziąć tylko ten, kto po 13 marca 2020 stracił pracę lub inne, główne źródło dochodu. Tarcza 4.0 to także intrygujące rozwiązania dla budżetówki. W projekcie czytamy, że każdy pracownik urzędu na polecenie szefa będzie musiał oddelegować się do innych czynności. Także takich, które nie są związane z zapisami zawartymi w umowie o pracę. Tarcza 4.0 zakłada wprowadzenie możliwości jednostronnej, czasowej zmiany przez wójta, burmistrza lub prezydenta miasta zadań dotychczas wykonywanych przez pracownika. O zgodę trzeba będzie zapytać jedynie kobietę w ciąży lub opiekuna dziecka do 4 roku życia, a w przypadku bycia jedynym opiekunem do 15. RZ źródło, money.pl. Następny artykuł.